O, słuchajcie, emocje już spadają po gali. Coś pięknego. Fantastyczna przygoda. Powiem tak, no, Fame M M A. Narobiliście mi smaka tą walką, narobiliście mi smaka tą galą. Ja dopiero zrobiłam się głodna. Ja zrobiłam się głodna walki. Te czterdzieści sekund nie zaspokoiło mojego głodu, no. Mam żądzę. Mam żądzę, więc mam nadzieję, że szybko znajdzie się chętna do kolejnej walki. Oczywiście ja tego nie oddam. Będę broniła mojego pasa jak lwica. Za bardzo mi w nim do twarzy, żeby go łatwo oddać. Ale dziewczyny, to jest przygoda życia. Życie jest jedno. Życie jest jedno. To jest y, na pewno marzenie wielu osób wystąpienie w takiej gali. Ta gala już weszła na taki poziom, że to jest zaszczyt brać w niej udział. Sportowcy są pod wrażeniem całej organizacji, ile ludzi tam em, jest na tej gali. Dziewczyny, spinajcie tyłki, miejcie w sobie odwagę, żeby stanąć ze mną do oktagonu. E, podkreślam, że to musi być dziewczyna, która ma fame, która ma duży fame, tak jak ja, e, i zaplecze sportowe. Bo jakby z dziewczyną, która nie jest popularna, no to wiecie, o co chodzi. To, to już nie będzie to samo. Tak samo z mm, laską, która na przykład jest sportowcem, no to to też, to jakby nie o to chodzi. To musi być osoba tak jak ja. Fame z zapleczem sportowym. No i co? Mówiliście, że ja tylko potrafię dużo gadać. Lubię gadać, no, lubię gadać i tego nie zmienię w sobie. Pewność siebie to podstawa. Ale mam nadzieję, że udowodniłam, że nie tylko dużo gadam, ale też dużo robię. Włożyłam mnóstwo zaangażowania, sto procent siebie, poświęcenia, bólu, łez w treningi. Dziękuję mojemu trenerowi, dziękuję całemu klubowi, wszystkim osobom, które się zaangażowały. O Jezu, moje serce po prostu tak się cieszy, że mogłam poznać na swojej drodze takich ludzi wspaniałych. Za Martę oczywiście trzymam kciuki. Wielki szacun dla tej laski, to jest twarda laska. Życzę jej, żeby się nie poddawała i żeby utrzymała tą zmianę. Kurde, niech robi progres. Niech robi progres. Szacun za odwagę. Szacun. Oczywiście niedosyt Marty jest zrozumiały. Jakby te czterdzieści sekund walki w momencie takich ciężkich treningów, przygotowań, poświęceń, wyrzeczeń, no to to jest za krótko. Ja też to mam, też, ym, też bym chciała pokazać więcej.